Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pani AGD. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić multidora marki MPM o wyjątkowej konstrukcji, konstrukcji slot-in, która nie wymaga pozostawiania szczelin wentylacyjnych i sprawia, że ta lodówka licuje się z meblami i cała zabudowa kuchenna prezentuje się niezwykle estetycznie i spójnie. Gorąco zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Lodówkę wolnostojącą trudno jest wkomponować w ciąg meblowy, dlatego że takie lodówki zazwyczaj wymagają zachowania albo odstępów po bokach, albo na tyłach, właśnie po to, żeby zachować prawidłową wentylację. Dodatkowo takie urządzenia mają głębokość 60 cm i więcej, w związku z tym zawsze odstają od mebli. Zupełnie inaczej jest tutaj z konstrukcją slot-in, dlatego że ta lodówka nie dość, że ma głębokość poniżej 60 cm, to jeszcze cała cyrkulacja powietrza odbywa się dołem, także zarówno boki, jak i tył tej lodówki pozostają chłodne. W związku z tym taką lodówkę możemy wręcz bezszczelinowo obudować meblami. Szczeliny mogą pozostać dosłownie 3-4 mm, tylko po to, żeby taką lodówkę bezpiecznie wsunąć w meble. W moim studiu mogłam ją tylko dosunąć bokiem do mebli, ale zobaczcie, jak ona wyglądała wkomponowana w meble na targach Warsaw Home. No i zwróćcie uwagę też na to, że zawiasy w tej lodówce zostały tak skonstruowane, że bez problemu możemy ją otworzyć pod kątem 105 stopni. Także mamy swobodny dostęp do szuflad i drzwi też o nic nie zawadzają. Kilka słów na temat parametrów technicznych. Po pierwsze, jest to urządzenie w technologii No Frost, czyli nie gromadzi się tutaj ani lód, ani szron, więc tego sprzętu nie trzeba rozmrażać. Po drugie, sercem tego urządzenia jest sprężarka inwerterowa. Specjalne sensory monitorują temperaturę i wilgotność wewnątrz lodówki i na tej podstawie regulują moc chłodzenia tak, aby utrzymać optymalne parametry. Zastosowanie sprężarki inwerterowej zagwarantowało cichą pracę, bo to urządzenie pracuje z głośnością tylko 39 dB, no i oczywiście niskie zużycie energetyczne. Przy tak dużej pojemności, a jest to 505 litrów brutto, to urządzenie według etykiety energetycznej zużywa rocznie około 312 kWh. Szczegółowe wymiary tego urządzenia zobaczycie zaraz na ekranie filmu. A teraz zajrzyjmy do chłodziarki.
Oświetlenie LEDowe, trzy bardzo pojemne półki, przy czym jedna z półek ma też regulowaną wysokość. Bardzo pojemna szuflada, idealna do przechowywania zarówno nabiału, napojów, takich produktów gotowych, ale też warzyw i owoców, chociaż na warzywa i owoce jest specjalna dedykowana szuflada, która nazywa się Nature Zone. To jest szuflada o podwyższonej wilgotności. Ona tutaj właśnie ma taką specjalną uszczelkę, która tą wilgotność właśnie gwarantuje. I ta podwyższona wilgotność w połączeniu z chłodnym powietrzem sprawia, że owoce i warzywa zachowują na dłużej właśnie swoją jędrność i soczystość. A tutaj po drugiej stronie mamy szufladę Smart Zone, szufladę z regulowaną temperaturą. Jest to szuflada przede wszystkim do takich artykułów szybko psujących się, do serów, do mięsa, do ryb, do wędlin, ale można tutaj też przechowywać warzywa i owoce. Wszystko zależy od tego, jaką ustawimy temperaturę na panelu sterowania. Wystarczy odblokować panel i już możemy ustawić temperaturę. Także jeżeli kupiliście sobie świeżą rybę bądź mięso i z tych produktów chcecie przygotować w najbliższych dniach jakąś potrawę, to wcale nie trzeba ich mrozić, tylko wystarczy je włożyć do Smart Zone i ustawić właściwą temperaturę. O czym też warto wspomnieć, to na pewno o technologii Multiflow, która zapewnia równomierne rozprowadzenie chłodnego powietrza, co tak naprawdę gwarantuje stabilną temperaturę i wilgotność na każdej półce. Dolna część Multidora to oczywiście zamrażarka. I co tutaj jest genialne w tym rozwiązaniu, że ta część zamrażarki jest konwertowalna, czyli my możemy sobie zmienić zamrażarkę w chłodziarkę bądź w komorę 0 stopni. Wszystko zależy od tego, co w danym momencie potrzebujecie przechować w lodówce. Wystarczy sobie na panelu sterowania ustawić właśnie temperaturę. Czy to minusową, czy właśnie 0, czy plusową. Zobaczcie sami. O, i już mamy chłodziarkę. Teraz możemy sobie ustawić komorę 0 stopni albo możemy zamienić ją w zamrażarkę. W drzwiach lodówki umieszczono duży kolorowy wyświetlacz LCD, który oczywiście jest dotykowy i on stanowi takie centrum sterowania wszystkimi funkcjami. Tutaj możemy sobie ustawić temperaturę w chłodziarce, w tej strefie konwertowalnej, w zamrażarce oraz w Smart Zone. No i możemy też sobie aktywować specjalne tryby pracy, używając przycisku Mode.
Podsumowując dzisiejszą prezentację, muszę Wam powiedzieć, że niezmiernie się cieszę, że w ofercie firmy MPM pojawiły się właśnie lodówki o konstrukcji slot-in, czyli lodówki do obudowy, bo to jest kategoria sprzętów, o które bardzo często mnie pytacie. Oprócz tego modelu w stali nierdzewnej jest również model, który na froncie ma czarne szkło. Symbole tych urządzeń zobaczycie w opisie filmu. Często mnie też pytacie o samą firmę MPM, co to za firma, czy jest ona godna zaufania. Słuchajcie, to jest firma z 30-letnią tradycją, która projektuje i dostarcza sprzęty zarówno z małego AGD, z urody, pielęgnacji, nieelektryczne, a także dużego AGD do wielu tysięcy gospodarstw domowych. Jest to firma, która jest obecna na 23 rynkach, zarówno europejskich, jak i azjatyckich, która przez te ponad 20 lat mojej kariery zawodowej zawsze zaskakiwała mnie wieloma innowacyjnymi produktami. Co jest też rewelacyjne, że oni mają własny park serwisowy, czyli serwisują własne swoje sprzęty i na większość urządzeń gwarantują aż 10 lat naprawialności. Także jeżeli mieliście jakiekolwiek wątpliwości co do tej marki, co do tej firmy, to mam nadzieję, że je rozwiałam. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia za tydzień.